Na długo przed powstaniem imponujących budowli Babilonu i pieśni wyrytych w kamieniu przez kapłanów starożytności istniała cywilizacja, która rozkwitła na żyznych brzegach dwóch rzek. W regionie, gdzie obecnie znajduje się Irak i Kuwejt, Sumerowie budowali swoje miasta-świątynie pod gwiazdami, orientując swoje zigguraty zgodnie z ruchami ciał niebieskich. Tam narodziło się nie tylko pismo, ale także sposób rozumienia kosmosu, w którym bogowie nie zamieszkiwali zaświatów, lecz chodzili po ziemi. Jeśli ten rodzaj wiedzy budzi w tobie niezwykłą ciekawość, zapisz się do naszego kanału, aby uzyskać dostęp do relacji poszerzających granice historii, pochodzenia i ludzkiej świadomości. Wśród najbardziej czczonych postaci tego panteonu wyróżniało się imię powtarzane z jednakowym szacunkiem przez królów i skrybów. Znany pod wieloma tytułami, Pan Słodkich Wód, głębokiej mądrości i nauki o życiu, był ENKI. Jego imię rozbrzmiewało w świętych pieśniach jako symbol stworzenia, pomysłowości i tajemnicy. Jednak za ofiarami i rytuałami kryją się głębsze warstwy, które ujawniają postać znacznie bardziej złożoną niż zwykła łaskawa boskość. Przez tysiąclecia zapisy dotyczące ENKI, zachowane na glinianych tabliczkach pokrytych pismem klinowym, były interpretowane, reinterpretowane, a czasem pomijane ze względu na swoje bardziej kontrowersyjne aspekty. Nie tylko ukształtował rzeki i kierował budową kanałów, które zasilały miasta takie jak Eridu, ale także strzegł kodeksów egzystencji, tak zwany me, niewidzialnych struktur, które określały losy ludzi i bogów. Niektórzy twierdzą, że ENKI nie urodził się na ziemi, że jego pochodzenie sięga innego ciała niebieskiego, odległego świata, z którego zaawansowane istoty, tak zwane Anunnaki, zstąpiły, aby interweniować w ewolucję ludzkości. Ta linia myślenia, popierana przez niezależnych badaczy i teoretyków alternatywnych pochodzenia, wskazuje na możliwe połączenie mitu i technologii, gdzie bogowie Sumeru byli w rzeczywistości prawdziwymi postaciami obdarzonymi tak zaawansowaną wiedzą, że w oczach dawnych mieszkańców Doliny Tygrysu i Eufratu wydawała się boska. Wiadomo na pewno, że ENKI był uważany za patrona tajemnic, sztuki leczenia, nauk przyrodniczych i samej cywilizacji. Jego władza nad wodami podziemnymi nie była tylko symboliczna. Sumerowie wierzyli, że z tych głębin płynęła siła życiowa, która podtrzymywała stworzenie. Był przedstawiany otoczony rzekami pełnymi ryb, z pogodną twarzą i oczami, które zdawały się odbijać niebo.
Ale nawet ten obraz spokoju skrywał wewnętrzne konflikty i spory z innymi członkami jego rodu. Syn Anu, władcy niebios, Enki posiadał inteligencję i umiejętności, które wyróżniały go spośród Anunnaki, ale jego narodziny z konkubiny stawiały go w niekorzystnej sytuacji w sporach o władzę z innymi bezpośrednimi potomkami tronu. Po mianowaniu go władcą Abzu, podziemnego królestwa czystych wód i zapomnianych tajemnic, jego wpływy rosły w ciszy i głębi, niczym rzeki, którymi rządził. Tam, z dala od niebiańskich zgromadzeń, planował losy i eksperymentował z podstawami życia. Wśród tak wielu zapomnianych fragmentów starożytnej historii, niektóre elementy nadal opierają się upływowi czasu, ukryte między wierszami mitów i symboli. Dla tych, którzy czują, że za tym, czego nas nauczono, kryje się coś większego, istnieje droga odkryć, która może okazać się rewelacyjna. E-book Zakazane imię Jezusa zagłębia się w ukryte zapisy i pradawne interpretacje, które podważają tradycyjne wersje wiary i pochodzenia. Jeśli czujesz, że nadszedł czas, aby uzyskać dostęp do wiedzy łączącej duchowość z historią, link znajduje się w pierwszym komentarzu. Legendy związane z Enkim stawiają go na niebezpiecznej granicy między współczuciem a wykroczeniem. Był wyzwolicielem ludzi, ale także tym, który wystawił ich na wiedzę, której im odmówiono. Jego interwencja w decydujących momentach, takich jak historie opowiadające o niemal całkowitej zagładzie ludzkości w wyniku katastrofalnego potopu, ujawnia jego ambiwalentną pozycję zbawiciela i jednocześnie buntownika przeciwko ustalonemu porządkowi. W starożytnych opowieściach nie ma miejsca na naiwność. Za mitami dostrzec można postać ukształtowaną przez konflikty polityczne, rywalizację rodzinną, zakazane doświadczenia i decyzje o dalekosiężnych konsekwencjach. Enki jest opisywany w niektórych tekstach jako ten, który dał ludziom świadomość, nawet wiedząc, że to odciągnie ich od ślepej posłuszeństwa. Jego dziedzictwo jest zapisane nie tylko w ruinach lub fragmentach gliny, ale także w symbolach, które przetrwały różne kultury i kontynenty i nadal znajdują echo w nowoczesnych interpretacjach tego, kim jesteśmy i skąd pochodzimy. Chociaż sumeryjskie zapisy przypisują Enki rolę władcy wód i mądrości, jego pojawienie się w starożytnych opowieściach nie może być oddzielone od większej, złożonej i w dużej mierze enigmatycznej linii rodowej.
Anunnaki, opisani na tabliczkach klinowych jako niebiańskie postacie o ogromnej mocy, pojawiają się jako centralna część sumeryjskiego kosmosu religijnego. Nie była to tylko kolekcja bogów, ale zorganizowany porządek z jasno określoną hierarchią, obowiązkami i powiązaniami krwi, określonymi przez starożytnych skrybów. Najstarsze teksty wspominające Anunnaki pochodzą z około 3000 lat przed erą chrześcijańską i zostały znalezione w Uruk, Nippur i Eridu, miastach stanowiących serce cywilizacji sumeryjskiej. Opisują one Anunnaki jako istoty, które zstąpiły z nieba i osiedliły się na ziemi, pełniąc rolę sędziów losu i doradców boskich decyzji. Słowo Anunnaki można przetłumaczyć jako potomkowie Anu, a Anu był uważany za najwyższego ojca nieba, odległą i milczącą istotę, która przekazała władzę swoim synom. Wśród wielu przekazów, które przetrwały próbę czasu, wyróżnia się powracająca idea. Anunnaki przybyli z innego wymiaru lub odległej gwiazdy, kierowani konkretną misją, która wiązała ich z Ziemią. Interpretacje te potwierdzają opowieści takie jak mit o Atrahasisie, który opisuje, jak pomniejsi bogowie byli obciążeni fizyczną pracą związaną z utrzymaniem Ziemi, aż ENKI, dzięki swojej zdolności tworzenia, wymyślił alternatywne rozwiązanie. Z tej decyzji zrodziła się propozycja stworzenia nowej istoty, ulepionej z gliny ziemskiej i boskiego tchnienia, która przejęłaby zadania związane z utrzymaniem świata fizycznego. Pierwotnym celem Anunnaki, zgodnie z ustną i pisemną tradycją sumeryjską, było uporządkowanie środowiska ziemskiego, wydobycie jego zasobów i ustanowienie placówek administracyjnych. ENKI, jako architekt podziemnego Absu, był odpowiedzialny za lokalizowanie i eksploatację zasobów naturalnych, zwłaszcza złota, uważanego za cenny nie tylko ze względu na swoją wartość materialną, ale także właściwości przewodzące i trwałość, prawdopodobnie związane z wykorzystaniem w technologiach rytualnych lub kosmologicznych. Niektóre współczesne interpretacje, oparte na niezależnych tłumaczeniach alternatywnych badaczy, sugerują, że złoto było potrzebne do celów atmosferycznych na planecie pochodzenia Anunnaki, chociaż aspekt ten nie pojawia się wyraźnie w tradycyjnych zapisach sumeryjskich. Po przydzieleniu im różnych regionów Ziemi, Anunnaki podzielili się na domeny.
Enki otrzymał region głębokich wód, południe, związane z Abzu. Enlil, jego przyrodni brat, rządził niebiosami i północą, gdzie znajdowała się administracja bogów. Podział ten powodował ciągłe napięcia, podsycane przez spory polityczne i rozbieżne interesy dotyczące losu ludzkości. Rywalizacja między tymi dwoma synami Anu nasilała się z czasem, ale jej korzenie sięgały pierwszych osad. Miasta sumeryjskie były postrzegane nie tylko jako centra ludzkiej władzy, ale także jako odbicie boskiego porządku. Każde miasto było poświęcone konkretnemu bogu, a jego świątynie pełniły funkcję bram między światem widzialnym a niewidzialnym. Enki był patronem Eridu, uważanego przez wielu archeologów za najstarsze miasto świata, założonego około 5,5 tysiąca lat przed naszą erą. W centrum Eridu znajdowała się świątynia Eabzu, poświęcona podziemnej władzy Enki i wodom, które dały początek życiu. Wykopaliska prowadzone w XX wieku ujawniły fundamenty wskazujące na kolejne przebudowy tej świątyni na przestrzeni 2000 lat, co sugeruje niezwykłą ciągłość religijną. Sytuacja ta pokazuje, że misja Anunnaki, daleka od symboliki, została szczegółowo odnotowana w dokumentach administracyjnych, takich jak listy królów, rejestry ofiar, przysięgi i dekrety. Wszystko wskazuje na organizację wykraczającą poza zwykłą pobożność. Sumerowie postrzegali swoją relację z bogami jako bezpośrednie przedłużenie porządku naturalnego, a nie jako coś odrębnego od codziennego życia. Niektóre sekrety nie pozostają dostępne zbyt długo. E-book Zakazane imię Jezusa ujawnia to, co było ukrywane przez tysiąclecia. Zarezerwuj swój egzemplarz w pierwszym komentarzu. Połączenie między niebem a ziemią było tak naturalne, jak cykle rzek. I właśnie w tym kontekście podziału funkcji, ukrytych rywalizacji i decyzji o daleko idących konsekwencjach, rola Enki zaczęła się wyróżniać jako pośrednika między światami. W scenariuszu ustanowionym przez Anunnaki Ziemia stała się przestrzenią eksploracji i organizacji. W miarę jak zadania się piętrzyły, a zasoby wymagały coraz większego wysiłku, podziały między samymi bogami zaczęły powodować wewnętrzne napięcia. Ciężka praca narzucona mniejszym bogom była iskrą, która zapoczątkowała decyzję, która radykalnie zmieniła historię planety. W obliczu skarg i buntów w samej hierarchii niebiańskiej zaproponowano stworzenie nowej istoty, zdolnej do wykonywania zadań operacyjnych, które do tej pory były zarezerwowane dla samych Anunnaki.
Inicjatywa stworzenia tej nowej istoty wyszła od ENKI, którego umysł łączył twórczą intuicję z techniczną biegłością. Jego propozycja polegała nie tylko na ukształtowaniu funkcjonalnego organizmu, ale także na przeniesieniu części esencji bogów do nowego stworzenia, tak aby było ono jednocześnie sługą i odbiciem swoich twórców. Jako surowiec wybrano glinę zmieszaną ze świętym składnikiem, określanym w niektórych tekstach jako boska krew lub esencja życia. Symbol ten reprezentuje połączenie tego, co ziemskie i niebiańskie, tego, co namacalne i niewidzialne. Pierwsza próba nie zakończyła się sukcesem. Mitologiczne opisy wspominają o wielu początkowych niepowodzeniach, w wyniku których powstały niedoskonałe istoty, które nie były w stanie utrzymać się przy życiu ani zachować spójności. Dopiero dzięki współpracy bogini Ninhursag, specjalistki od życia i płodności, eksperymenty osiągnęły stabilność. Wykorzystując zaawansowaną wiedzę z zakresu manipulacji biologicznej oraz to, co dziś niektórzy interpretują jako symboliczne techniki inżynierii genetycznej, ENKI i Ninhursag stworzyli formę życia zdolną do rozumienia, adaptacji i pracy. Stworzenie to, nazywane w niektórych opowieściach Adapa, stało się prototypem człowieka. Chociaż stworzenie to przyniosło natychmiastową ulgę Anunnaki, nie wszyscy patrzyli przychylnie na narodziny gatunku o boskich cechach. Enlil, brat ENKI i odpowiedzialny za władzę i porządek na ziemi, był głęboko niezadowolony z pomysłu nadania człowiekowi cech uważanych za wyłączną domenę bogów. Jego zdaniem nowa istota powinna pełnić wyłącznie funkcję służebną, bez dostępu do wiedzy i prawa do podejmowania decyzji. Rozbieżności między braćmi pogłębiły się, przekształcając się w spór ideologiczny, a później polityczny. Napięcie to nie ograniczało się do osobistej rywalizacji. ENKI reprezentował stronę wiedzy, wolności i ekspansji. Enlil natomiast symbolizował kontrolę, posłuszeństwo i utrzymanie hierarchii. Stworzenie ludzkości stało się zatem symbolicznym polem bitwy. Obdarowując ludzi zdolnością rozumowania, uczenia się i kwestionowania, ENKI zaoferował coś więcej niż tylko praktyczne rozwiązanie problemu pracy fizycznej. Dał im zalążek autonomii, a wybór ten miał głębokie konsekwencje dla kolejnych cykli cywilizacji. W epizodach opisanych w mitach, takich jak Adapa i Południowy Wiatr, ENKI uniemożliwia stworzonemu człowiekowi osiągnięcie pełnej nieśmiertelności, ale pozwala mu uzyskać dostęp do wiedzy o światach.
Decyzja ta ujawnia subtelność jego wizji. Ograniczyć fizyczną moc, aby zachować równowagę, ale otworzyć drogę do rozwoju duchowego i intelektualnego. Enlil, przeciwnie, interpretuje to jako zagrożenie dla ustalonego porządku. Jego zdaniem ludzkość powinna pozostać nieświadoma i powściągliwa, ponieważ każdy postęp stanowił ryzyko zboczenia z drogi. Z biegiem czasu stworzeni ludzie zaczęli się rozmnażać, budować miasta i rozwijać systemy wierzeń odzwierciedlające wpływy tych dwóch boskich biegunów. Podczas gdy ENKI kojarzony był z kreatywnością, wodą i przemianą, Enlil jawił się jako postać autorytarna, związana z burzami i narzucaniem zasad. Spór między nimi nie ograniczał się do niebios, ale odbijał się echem w ludzkich instytucjach, kodeksach postępowania, rytuałach, a nawet wojnach. Rywalizacja między stwórcą a zarządcą stała się stałym tłem konfliktów, które ukształtowały losy ludzkości. W miarę wzrostu obecności człowieka i rozprzestrzeniania się osad na brzegach wielkich rzek, starożytne zapisy opisują moment zerwania między bogami a ich stworzeniem. Dla niektórych Anunnaki, zwłaszcza pod przywództwem Enlila, zachowanie ludzi przekroczyło granice pożądanego porządku. Panował hałas, nieposłuszeństwo i nadmierna rozmnażalność. Nieustanne modlitwy i ruch w miastach zaczęły przeszkadzać mieszkańcom wyższych regionów. Według najstarszych tradycji odpowiedź nie nadeszła w formie ostrzeżenia, ale wyroku. Jednostki e-booka. Zakazane imię Jezusa dobiegają końca. Jeśli szukasz odpowiedzi ukrytych w historii, to jest to odpowiedni moment. Wejdź w pierwszy przypięty komentarz. Enlil miał wówczas zarządzić całkowite oczyszczenie ziemi, eliminując to, co uważał za nieodwracalną wadę projektu. Narzędziem wybranym do tego celu była nadmierna ilość wody, potężna powódź, która miała zniszczyć ludzkość i zresetować cykle naturalne. Epizod ten pojawia się w wielu tradycjach, od Mezopotamii po Palestynę, a nawet w zapisach egipskich i hinduskich. Wersja sumeryjska zachowuje jednak jeden wyjątkowy szczegół. ENKI nie pogodził się z tą decyzją. Chociaż nie mógł bezpośrednio interweniować, ENKI szukał sposobu, aby ocalić to, co uważał za część siebie. Człowiek o imieniu Ziusudra został wybrany, aby otrzymać dyskretne wskazówki. Poprzez sny i zaszyfrowane wiadomości ENKI przekazał instrukcje dotyczące budowy wytrzymałej łodzi, zdolnej wytrzymać nadchodzące wody.
W jej wnętrzu miały zostać zachowane nie tylko ludzkie życie, ale także niezbędne elementy natury, nasiona, gatunki i pamięć Starego Świata. Gest ten nie był wyłącznie aktem współczucia. ENKI wierzył, że ludzkość może jeszcze dostosować się do zasad wiedzy i harmonii. Akt ocalenia Ziusudry nie ograniczał się do biologicznego zbawienia. Był również sposobem na zachowanie kodeksów, zapisów i wiedzy, które groziło zagładą wraz z przypływem fal. Równolegle teksty mówią o Apkallu, enigmatycznych postaciach związanych z przekazywaniem mądrości między bogami a ludźmi. Opisywani jako istoty hybrydowe, posiadające cechy ludzkie i wodne, Apkallu byli odpowiedzialni za przewodzenie ludzkości po kataklizmie. Pojawiają się jako nauczyciele, architekci cywilizacji, strażnicy podstawowej wiedzy o rolnictwie, piśmie, prawach i astronomii. Według najstarszych inskrypcji postacie te zostały wyznaczone przez ENKI, aby przywrócić porządek bez narzucania kontroli. Ich imiona są zapisane na listach królewskich, a każde z nich jest powiązane z królem i okresem przemian kulturowych. Wizerunek Apkallu pojawia się w różnych kulturach, adaptowany jako mędrcy, anioły lub półbogowie, ale zawsze z misją oświecania. W tym kontekście zniszczenia i odrodzenia Abzu ponownie odgrywa centralną rolę. Abzu jest opisywane nie tylko jako mityczna siedziba lub królestwo, ale także jako źródło energii i głębokiej wiedzy. ENKI miał się tam schronić, aby przeorganizować swoje plany, przechowując to, co nie było jeszcze gotowe do ujawnienia. Wśród tych rezerw miały się znajdować zapisy dotyczące stworzenia, formuły leczenia i struktury, które wymykają się linearnej logice ludzi. Głębia Abzu reprezentuje również głębię świadomości. Tak jak wody ukrywają to, co znajduje się pod powierzchnią, tak wiedza przechowywana przez ENKI nie była natychmiast dostępna. Potrzebne było przygotowanie, dojrzałość i gotowość, aby zrozumieć, że nie cała mądrość może zostać przekazana bez konsekwencji. Nawet po potopie konflikty między niebiańskimi potomkami nie ustały. Ocalenie ludzkości, choć zakończyło się sukcesem, ponownie roznieciło dawne napięcia między tymi, którzy chcieli ograniczyć rozwój ludzi, a tymi, którzy widzieli w wiedzy uzasadnioną drogę do ewolucji. ENKI pozostał nieugięty w swoim stanowisku ochrony ludzi, ale jego decyzje zaczęły balansować na cienkiej granicy, gdzie mądrość mieszała się z pragnieniem. Z intensywnością powrócił do projektów transformacji genetycznej rozpoczętych przed Wielką Powodzią.
Próby udoskonalenia gatunku ludzkiego poprzez łączenie różnych esencji były kontynuowane w laboratoriach, które według niektórych mitologicznych przekazów były ukryte w głębinach Abzu. To właśnie w tym odizolowanym środowisku, otoczonym instrumentami władzy i świętymi materiałami, jego zachowanie zaczęło się zmieniać. Enki zaczął przekraczać granice, które sam wcześniej pomógł ustanowić. Opowieści opisują epizody, w których jego interakcje z postaciami kobiecymi z rodu Anunnaki przestały być jedynie symboliczne lub ceremonialne, a nabrały osobistego charakteru. To wykroczenie nie nastąpiło nagle, ale ewoluowało z biegiem czasu, tak jakby zgromadzona władza odsunęła go od wszelkich granic. Ninhursag, bogini życia, towarzyszka stworzenia w pierwszych eksperymentach z ludźmi, jako pierwsza zauważyła zmiany. Jej obecność wśród Anunnaki była czymś więcej niż tylko ozdobą. Jako lekarka, doradczyni i stwórczyni reprezentowała równowagę między potęgą a etyką. To ona stworzyła pierwsze stabilne ludzkie ciała i to ona precyzyjnie ukształtowała cykle płodności i regeneracji. Oddalanie się Ninhursag od Enki rozpoczęło się, gdy zdała sobie sprawę, że postęp technologiczny i naukowy był wykorzystywany nie tylko do budowania, ale także do zaspokajania impulsów, które naruszały naturalną harmonię. Powtarzające się relacje między Enkim a jego potomkami, które zaowocowały powstaniem nowych istot, lokalnych bogów i istot związanych z aspektami natury, zostały zinterpretowane przez Ninhursag jako naruszenie praw kosmicznych. Wiele z tego, co zostało ukryte, wkrótce zostanie ujawnione. E-book Zakazane imię Jezusa jest prawie wyczerpany. Kup go teraz w pierwszym komentarzu. Epizody te zostały symbolicznie zapisane w różnych mitach, ale ich sedno jest jasne. Enki przekroczył granice świadomego stworzenia. Jego własna linia rodowa stała się przedmiotem jego eksperymentów. W jednej z najstarszych relacji Ninhursag postanawia przerwać ten cykl. W obliczu kolejnego niewłaściwego związku całkowicie się od niego odsuwa, zabierając ze sobą część wiedzy, którą się z nim dzielił. W bezpośrednim następstwie Enki zachorował. Metaforyczne opisy wskazują, że siły witalne Ziemi, reprezentowane przez Ninhursag i jej dzieła, zwróciły się przeciwko niemu. Narządy, które wcześniej funkcjonowały harmonijnie, zaczęły zawodzić. Bez ostrzeżenia pojawiły się bóle, blokady i wewnętrzna nierównowaga. Jego esencja, wcześniej płynna jak wody, którymi rządził, stała się gęsta, ciężka, pełna szumów.
W tym momencie powraca Ninhursag, nie jako towarzyszka, ale jako uzdrowicielka. Wykorzystując substancje pozyskane z świętych roślin, które według mitów powstały z energii samego ENKI, podaje mu specyficzne lekarstwa na każdą zranioną część ciała. Każda roślina symbolizuje cnotę, która została zepsuta, a po spożyciu przywraca równowagę ciała i ducha. Jednak powrót zdrowia nie przyniósł pojednania. Po przywróceniu naturalnej równowagi Ninhursag odchodzi na zawsze. Jej misja została wypełniona, ale zaufanie zostało złamane. ENKI zachował swoją mądrość, ale teraz dźwigał również ciężar swoich ekscesów. To, co wcześniej było tylko zewnętrznym konfliktem z Enlilem, stało się również wewnętrzną walką z własnymi impulsami. Ślady pozostawione przez ENKI nie zniknęły wraz z jego odejściem z bezpośredniego kontaktu z pozostałymi Anunnaki. Nawet po jego upadku i odejściu Ninhursag, wpływ jego działań nadal kształtował losy ludzkości. Nie tylko uczestniczył w powstaniu człowieka, ale także głęboko wpłynął na symboliczną i duchową strukturę, którą odziedziczyły przyszłe cywilizacje. Wśród Sumerów wiedza przekazana przez ENKI nie była postrzegana jako coś zwyczajnego. Traktowano ją jako zbiór świętych kodeksów, obdarzonych transformującą mocą. Kodeksy te, zwane Me, obejmowały wiedzę o sprawiedliwości, muzyce, rolnictwie, piśmie, architekturze i organizacji społecznej. Uważano je za niezbędne dary, które pozwalały ludziom naśladować w zmniejszonej skali porządek kosmosu. Każdy aspekt życia miał odpowiadające mu me i tylko upoważnione osoby mogły nimi manipulować. Z biegiem czasu potomkowie pierwszych ludzi zaczęli przejmować cechy, które według przekazów pochodziły od samych Anunnaki. Ród związany z Enkim był rozpoznawalny nie tylko dzięki swoim umiejętnościom technicznym lub intelektualnym, ale także skłonności do introspekcji, kreatywności i kwestionowania. Dziedzictwo to było celebrowane w świątyniach, zachowane w rytuałach i przekazywane ustnie z pokolenia na pokolenie. Wiele z tych elementów pojawiło się ponownie w innych kulturach. Postać mądrego mistrza, strażnika tajemnic i obrońcy ludzkości można dostrzec w egipskich opowieściach o Totcie, wśród Hindusów w postaci Waruny, a nawet w tradycjach hebrajskich w postaci postaci takich jak Enoch. We wszystkich przypadkach istnieje bezpośredni związek z tematami objawienia, świętego języka i ochrony pradawnej wiedzy. Obecność ENKI, choć osłabiona po wewnętrznych konfliktach i moralnych rozłamach, nie została całkowicie wymazana.
Nadal kojarzono go ze źródłami inspiracji, symbolicznymi systemami związanymi z wodą i odnową. W bardziej odległych regionach jego wizerunek został zinterpretowany na nowo, dostosowany i często ukryty pod nowymi imionami. Mimo to znaki pozostały. Budowle wyrównane z gwiazdami, mity stworzenia oparte na glinie i krwi oraz legendy o istotach, które przyniosły światło w czasach ciemności. Dziedzictwo ENKI wykroczyło poza fizyczne granice Mezopotamii. Wniknęło do zbiorowej pamięci, ukształtowało wzorce myślenia i wpłynęło na sposoby organizacji duchowej. Jego wybory, błędy i gesty zdefiniowały niejednoznaczne, ale trwałe dziedzictwo, które nadal odbija się echem w cywilizacjach aż do jeśli podobała Ci się ta treść i chcesz wesprzeć naszą pracę, abyśmy mogli nadal dostarczać więcej badań i dogłębnych analiz, rozważ przekazanie darowizny w dowolnej wysokości. Twój wkład bezpośrednio przyczynia się do rozwoju kanału i tworzenia jeszcze bogatszych materiałów. Bardzo dziękujemy za wsparcie.